Cześć, witajcie, z tej strony Nightfer i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Little Nightmares. Oczekiwałem was z tą zapalniczką przy tej latarence zapalonej. Bo zmierzamy dalej, gdzie ściga nasz pan Długie Rączki. O kurde, jeszcze nas złapał na sam początek. Taki fail. <laughs> Nagrywam to już drugi raz. Zresztą podejście do dojścia do tego miejsca mam chyba, nie wiem, który. Piąty. Puszczaj. Puszczaj te rączki. A to błąd był. Co on taki szybki? A to błąd, a to się zepsuło na broń. Spadaj z tymi rączkami. Nie, spadaj z tymi rączkami. Nie! Co ty mnie tak często chapiesz na samym początku rozgrywki? Jest taka chyba już finałowa walka, mi się wydaje. To jest taka skrzyneczka. Jeśli tą skrzyneczkę wyciągniemy, to mu rączki chyba przetnie. Na razie patrzę, jak jego rączki chodzą, żeby było wiadomo, jak się z nim rozprawić. Tak, tutaj szuka, czy mnie nie ma. Teraz spróbujemy. O, jedna belka poszła. O, szybko.
Odcięliśmy mu rączki. Ale się zezłościł. Ale cierpi. Nie ma rączek już. Już rączki poszły papa. No, rączki poszły papa. <laughs> Już nimi nie będzie robił jakichś rzeczy. Nie będzie owijał lalek w papier. <clears throat> Pozwólcie, że sobie tylko coś sprawdzę. Okej. Wszystko działa poprawnie. Mam nadzieję, że jakość nagrań się nie psuje tak szybko. Myślę. Ui, ui, ui. Martwy wieprz. Łapiemy haczyk i idziemy. Lecimy, znaczy się, zsuniemy po lince. Oj, oj, oj. Kolejny. Nasz nowy przeciwnik, z którym się będziemy tu zmagać w tym rozdziale. To jest pan Wieprzu. Pan Grubcio. I znowu jesteśmy głodni. To odcinek on jest głodny, tak mi się wydaje. To idziemy, może co... Ciekawe, co teraz będzie. Wcześniej był kurczaczek od nieznajomego. Potem był kawałek mięska od szczurków. A co będzie teraz? No come on, wstawaj. Już niedaleko. O nie. Ta muzyczka. Coś ty zrobił? Co ty robisz? Puść go! Niemożliwe, co on zrobił? Wziął kurde szczura zeżarł. Jak mogłeś? Ty! Mogłeś zostać w tamtej klatce, wiesz? Szczurzojadzie jeden. Bierze, zabijasz szczura. No, szczur i tak był w pułapce, ale kurde, nie musiałeś go zjadać już od razu. No, tutaj coś jest do pchania.
Się chyba da dobrze wypchać. Tam. Jest. Idziemy dalej. Z kim nam przyjdzie tutaj śmierzyć? Oczywiście z panem Grubciem. O, to widać od razu, że trzeba to przepchać. Od razu to widać. Ła. Zapiszmy sobie tutaj. No tu jest punkt kontrolny, nie? Nic mi nie zrobisz. Ja sobie stąd ucieknę. Ja sobie stąd ucieknę i nic mi nie zrobisz. Oj, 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 tu jest kluczyk potrzebny. Pójdziemy tu na górę. Oj. No, wspinaj się tam. Biegniemy, bo uważajmy lepiej. Coś tu jest. A je coś. Jednak coś tu jest. Kawałek chleba. Masz, bułkę ci rzucę. Nie? Tu masz jeszcze jedną połóweczkę bułki. Żebyś tam nie był głodny. Ło! Coś spadło. No szczury chodzą po dachu, wiesz? Po suficie szczury chodzą. Przyzwyczaj się. O. Wiele dla dwojga. To ciekawe. Tu sobie otworzymy. Nie wiadomo. To jest winda chyba na dół. Bo na dole też była winda. Tutaj pan Rabcia sobie. Gdzieś jest tam na górze? Bo ja chcę zobaczyć. Oj, za szybko się obudził.
Coś mi zrobisz? Nic. Nic mi nie zrobił. A my mamy kluczyk. Nie wchodź tam, tylko bierz kluczyk. Tak, ładnie. Spadamy. Jak najszybciej. On jeszcze wróci. To jest ślepy zaułek. I jedziemy windą w dół. No. Mam. Zostawimy sobie tu kluczyk. Gdzieś był skrzat. Nie ma go? No to nic. To weźmiemy marchewkę. Albo kluczyk. Idziemy. Ojojoj. Ojojoj. Zauważył. To spadamy. Szybko. Bagieta. Suń się. Suń się, bagieta. Ja stąd spadać muszę. Uciekać. Pan Grubcio mnie goni. Trzeba uciekać. Tu jest? Nie. Ale to wygląda jak maszynka do robienia kiełbasek.
No, jeszcze jedno. Nie ma? No dajcie mi kiełbasę, no. Ja to kiełbaski chcę zrobić, no czego jakoś zaspokoić głód tego pana Grubcia. O, winda towarowa. Restauracja, gdzie kuchnia jest na przykład na dole, a na górze się dania odbiera. Też bardzo fajne. Mięsko. Tu jest jedno, a tam wisi drugie. Obydwa chyba wezmę na platformę. Sprawdzę sobie tylko jeszcze. To dobrze chodzi. Dobrze, chodzi bez problemu. O, i mamy kolejne mięsko. Jej. Coś tam jest? Światełko. Zapaliłem na pierwszej próbie. Wszystko zepsuło. Mamy dwa mięska, zrzucimy. Nie. Jeszcze poprawię tam mięsko. Kawałeczek boczusia. Chociaż nigdy nie wiadomo, co to jest. Może to nie jest zwierzęce mięsko. Z czego oni robią te pyszne kiełbaski? I mamy lianę z kiełbasek. I tak oto dostaliśmy się do wentu. No, do wentylacji. I oto jesteśmy w spiżarce. Poprzedni przeciwnik, czyli pan Długie Rączki, miał tak naprawdę... Był ślepy. On dobrze słyszał, ale był ślepy. Szlak. Nie miałem jak uciec.
Tutaj on wszystko widzi, ale jest chyba jest wolniejszy. O, tutaj się ukryje. Ciągniemy i uciekamy. Nie znajdziesz mnie. Co tam wyciągasz? Ser? O. Kawałek spleśniałego sera. Dobrze. To ja teraz sobie wyjdę. Stąd ucieknę. Żegnam. Bye. Możesz sobie tu zostać. To zabawa w kotka i myszkę, tak? No nie ma mnie tu, no. Ciśnij tam przycisk, tak? Ojejku, jaki miękko ty kroisz. Ojoj. Uj. Zabawa w kotka i myszkę, tak? Nie złapiesz mnie. Ha, ha, ha. A ty jesteś głupiutki, jestem kurde. O nie. Właśnie zauważyłem, że klucz, który nam jest potrzebny, leży tuż na jego stole.
Co tam? Choróbsko dopada? My sobie pobiegniemy tu i znowu się z sobą pobawimy. I co? Ja chcę zobaczyć, co tam jest dalej. Co ty robisz? Weź się napraw, bo ci głowa wystaje spoza ściany. <laughs> No co ty robisz? Masakra. Głowa ci kurde wystaje spoza ściany, co ty robisz? Wciskamy przycisk. Stąd spadamy. Jak najszybciej w dół. Zostawiamy klucz. Tak. Nie zdąży złapać klucza. Złapie mnie, tak? Tak, złapał mnie zanim wszedłem tam. Dobra, ale przynajmniej wiem, jak to wygląda. Tam klucz dalej jest? Tak. To. Idziemy ci mielonkę włączyć, tak? Chodź, włączymy ci mielonkę, tak? Włączymy ci mielonkę, tak? Zabierzemy ci klucz od razu. Dobra, i tym razem od razu się pospieszyć. Szybciej. Czas tu się liczy. Dawaj, dawaj, dawaj. Chowamy się gdzieś.
Jest! Udało się gdzieś wpaść. No. Śmieci. Oczywiście. Dobra, tu jest wyjście. Ale zanim wyjście, to pragnę się z wami pożegnać. To już koniec tego odcinka. <laughs> Także dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Zostaw łapkę w górę. Tam kciuka, jak to się tam nazywa. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!